Onet Audio.
Ludzi na osiedlu nie poznaje się po ich twarzach, tylko po ich psach.
O mnie mówią ta od hejki, a jestem Agata Zając.
O mnie ta odbitka, a jestem Jaśmina Marczewska.
Witamy Was serdecznie w naszym dogcaście Tu Piesek. Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku.
Dzień dobry.
Mamy styczeń i styczeń to jest taki miesiąc, w którym wiele osób planuje sobie, co będzie robić tego roku, jakie ma takie wydatki, które przeglądy trzeba zrobić, czy to dotyczące naszego zdrowia, czy wydatki dotyczące mieszkania, co trzeba zmienić, samochodu oczywiście.
Samochodu.
No i też tutaj nie zapominamy o naszych e, małych e, przyjaciołach, czyli o pieskach. Jeśli macie pieski, to w tym planie na pewno trzeba uwzględnić naszego czworonoga.
I dlatego właśnie przychodzimy do Was z takim krótkim niezbędnikiem, jakie coroczne badania psa powinniście zaplanować, jeżeli chcecie naprawdę dbać o dobrostan waszego zwierzaka. I powiemy też oczywiście o szczepieniach, które obowiązują w Polsce, które są zalecane, jak często je robić i ile kosztują.
Jest tego sporo, chociaż takich obowiązkowych, no to koniec końców jak sobie to rozdzielimy i rozpiszemy, to nie jest to takie straszne, tak.
Jest to do udźwignięcia. Mhm. Ale najpierw przegląd pieska.
Tak, przegląd pieska.
Słuchajcie, przegląd pieska. Coroczny. Od czego zaczynamy <laughs> przegląd pieska? Od karoserii. <laughs>
Ten odcinek trochę nam zaczął się, nasunął pomysł tak samoistnie, bo obie w styczniu każdego roku w sumie wykonujemy pewne badanie.
Tak, przegląd pieska.
Pewne badanie.
<laughs> To prawda, tak, ale ym, więc corocznie rzeczywiście ja się wybieram z Witkiem teraz na dniach, żeby go właśnie ym, obejrzał weterynarz i przy okazji tam też właśnie odnowić y, szczepienia.
Mhm.
Natomiast no taki y, pierwszy, bardzo powierzchowny y, etap tego naszego przeglądu, no to jest ten fakt, że naprawdę raz do roku, a właśnie szczepienie to jest dobra okazja, przynajmniej raz do roku, bo to oczywiście pamiętajcie, my to uogólniamy, wiadomo, że każdy piesek ma troszeczkę inne potrzeby, zwłaszcza kiedy jest na przykład bardziej schorowany, albo jest starszy, albo jest szczeniaczkiem.
Mhm.
Natomiast jeżeli macie takiego no, standardowego dorosłego psa, któremu nic strasznego nie dolega, no to ten przynajmniej raz do roku byłoby dobrze przejść się z nim do weterynarza, żeby go tak porządnie obejrzał, żeby zajrzał mu do oczu, do uszek, czy tam nie ma żadnego stanu zapalnego, obejrzał mu łapki, pazury, czy nie są za długie, czy nie trzeba ich przyciąć, żeby zajrzał mu do pyszczka, czy ząbki nie są połamane, czy nie ma za dużego kamienia nazębnego, przyjrzał się stanowi jego sierści, czy nie wiem, czy nie ma jakichś tam skórnych zmian, które wymagają interwencji.
Mhm.
No więc taki pierwszy etap przeglądu to jest właśnie to, żeby tego psa porządnie obejrzeć.
I tak, wiemy jak to, jak to brzmi, że nic nie jest mojemu psu, a mam iść i sprawdzać, czy, czy w uszkach coś jest nie tak.
To jest bardziej trochę taki, dosłownie taki, mm, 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 takie konieczne to do, e, no bo sami wiemy po sobie, że nieraz zapominamy o wielu rzeczach i wydaje nam się to, o, tutaj coś mnie bolało, ale już nie.
Mm.
A tutaj będziemy mieli tak porządnie przejrzane i sprawdzone. To tak samo z ząbkami. O, u Hejki było wszystko okej, a gdzieś przy okazji um, weterynarz zajrzy i mówi, o, a tu się coś dzieje, trzeba tutaj doczyścić. Więc to są takie drobnostki, których nie widzimy na co dzień, mimo że otwieram na przykład ja pyszczek Hejki, bo się nawet uczymy otwierania pyszczka, żeby ona była spokojna przy otwieraniu pyszczka, ale nie widziałam tego.
Mhm.
Po prostu nie, nie, nie jest możliwe, żeby wszystko wyłapać. Więc fajnie pójść i poprosić o ten przegląd.
Mhm. I przy okazji oczywiście weterynarz powinien też osłuchać pieska.
Mhm.
To oczywiście nie jest takie głębokie badanie kardiologiczne, bo takie weterynarz też może zalecić. I ono też nie zawsze jest konieczne oczywiście, bo jeżeli wasz pies jest zdrowy i nie ma żadnych problemów z sercem, no to jasne. Ale y, warto, żeby lekarz po prostu tak osłuchał go, czy serduszko dobrze pracuje, czy nie ma jakichś tam zaburzeń rytmu.
Mhm.
I to też, ym, dlaczego to warto robić co roku? No na przykład ja mam takie doświadczenie z Witkiem, że faktycznie chodzimy co roku na takie przeglądy i zawsze było okej, wszystko jakby dobrze pracowało. I za którymś razem e, pani doktor mówi, ojej, ale ja słyszę jakiś szmer w serduszku, coś tutaj jakby lepiej, to obejrzyjmy to jeszcze normalnie na, na E K G, bo normalnie pieskowi też można zrobić wszystko z komputerkiem i tak dalej, żeby pani była spokojna.
Mhm. Tak.
No więc ja oczywiście już przerażona, że pies ma, to też inna sprawa, że głupota, bo psy chore na serce też długo żyją, po prostu przyjmują leki i to jest okej.
Mhm.
No ale poszliśmy faktycznie na badanie do kardiologa, który jak się okazało po prostu Witek ma taką budowę, że ma przy tętnicy płucnej zastawkę, która lekko szumi i to w ogóle nie ma wpływu na jego życie, bo to nie jest też ta zastawka w sercu, która mogłaby jakoś wpływać na jego rytm, no ale przez to, że ma tą budowę serca taką, jaką ma, to troszeczkę to słychać i to faktycznie przy niektórych osłuchach może wyjść.
Mhm. Okej. Mhm. To słychać ten...
I to jest też sygnał, że im będzie starszy, no to tym bardziej warto to kardiologiczne badanie yy, tak sprawdzać, bo wiadomo, że może mieć trochę większą jakby skłonność do tego, żeby coś tam się mm, rozwinęło.
Monitorować, spra- robić. Mhm.
No więc dla mnie to jest super, bo jakby już o tym wiem. I tak samo, ponieważ ostatnio usuwaliśmy kamień nazębny, no to tym bardziej poszłam właśnie przed y, całym zabiegiem, który się odbywa oczywiście w uśpieniu, też na badanie kardiologiczne, czy wszystko jest okej, czy nie potrzeba jakichś ekstra y, zabezpieczeń.
Mhm.
Oczywiście to było też z anestezjologiem. No więc jakby wiecie, to, to, a naprawdę robiliśmy to co roku i to jest też taki jakiś komfort dla was, że pies jest bezpieczniejszy, kiedy to sprawdzacie regularnie.
Przed wieloma zabiegami i innymi operacjami, które są właśnie w narkozie, nie wszyscy weterynarze zalecają badanie kardiologiczne, ale my ze swojej strony Bardzo rekomendujemy.
Raczej nie zaszkodzi.
Lepiej tutaj mieć spokój i takie poczucie, że, że naprawdę ten piesek jest zaopiekowany i że nic nie wyjdzie przypadkiem.
Nie przegapiliśmy czegoś, nie?
Mhm. Tak, więc Hejka, mimo że jest zdrowa, wszystko jest okej, to jak miała zabieg, to również poszłam i się umówiłam na mm, poza badaniem krwi, które już jest wymagane wszędzie zawsze, to jeszcze oczywiście tak, kardiologiczne badania.
Hmm. Do, do kardiologa psiego. Jeszcze można takie. Tak. I trzecia rzecz, oprócz takiego osłuchu i obejrzenia, którą też weterynarz może wam e, zrobić, to jest U S G.
Mhm.
Też raz do roku można poprosić o to, żeby po prostu obejrzeć narządy wewnętrzne, czy wszystko dobrze pracuje, rzucić okiem, wiadomo, na jelita, na nerki.
Mhm.
E, Pieska to nie boli, <laughs> raczej mu to też nie, nie kosztuje go to nie wiadomo ile, a nas też może na pewno uspokoić.
Mhm.
Więc, więc też polecamy, żeby poprosić o coś takiego w gabinecie, kiedy przychodzicie z pieskiem na e, taki ogląd. E, ach, no i oczywiście pieska trzeba zważyć. <laughs>
O tak.
Najlepiej, no, przeważnie na tej samej wadze powinno się to robić, żeby uniknąć jakichś tutaj nieporozumień.
Mhm.
No ale rzeczywiście, szczególnie w przypadku tych niedużych piesków, gdzie każdy kilogram, no to jest duża zmiana, tak, to, to tę wagę warto kontrolować, bo wiadomo, że y, oczywiście, że to może być skutek tego, że piesek na wakacjach u babci zjadł troszeczkę za dużo, ale to może być też objaw jakiejś choroby, na przykład, że, że coś się dzieje z metabolizmem, że może coś z tarczycą jest nie tak, więc, więc no ważymy pieska też tak.
No ma ogromne znaczenie, tak. Mhm.
Wiadomo, że pewnie więcej niż raz do roku, ale na tej, na tej wadze u weterynarza, żeby też tak miał odhaczone.
Tak samo może mm, schudnąć za dużo i my możemy gdzieś nawet tego nie wyłapać początkowo, e, a na przykład będzie systematyczna utrata wagi, no to wtedy warto również to monitorować.
Mm. Też czy czegoś tam nie ma złego.
Ale tak, zalecamy koniecznie, żeby to była ta sama waga, no bo ja pamiętam, jak jednego dnia ważyłam Hejkę u dwóch weterynarzy, bo po prostu w tę pierwszą wagę nie mogłam uwierzyć. I u drugiego weterynarza pokazało mi jeszcze niższą, więc zważyłam ją wtedy na trzeciej <laughs> i rzeczywiście ta trzecia już była identyczna jak ta pierwsza, więc no trzymajmy się jednej, bo czasem ta wytarowanie nawet jest jakieś inne, nie mam pojęcia, albo czułość po prostu wagi, e, więc potrafi nas przestraszyć, no niepotrzebnie, więc, więc zawsze trzymajmy się jednej i to, to będzie najlepiej.
Mhm.
Tak będzie najlepiej.
Tak, tak. Zaleca się też, żeby co roku zbadać psu krew.
Mhm.
A propos, nie tylko przed zabiegami i w ogóle.
Mhm.
Wy z Hejką macie nawet częstsze chyba kontakty z badaniami <laughs> krwi.
E, tak, bo badanie krwi często się wykonuje przy... Mm, oczywiście Hejka miała też w tym roku zabieg kastracji, sterylizacji, ale no Hejka trochę chorowała przez różne rzeczy, które gdzieś tam, znaczy chorowała bardziej właśnie, że coś zjadła, e, jak jeszcze miała te takie problemy.
Mm.
Więc jak trafiała do weterynarza, no to zazwyczaj od razu to jest badanie krwi.
Ja bardzo na bieżąco.
Mhm. I zazwyczaj od razu prosiłam o takie poszerzone.
<laughs> Mhm.
Nawet nie to podstawowe, to już mówię, dobra, no jak już pobieramy krew, to, to jest tam kilkanaście złotych więcej, czy tam, no, no nie jest to jakaś ogromna różnica, więc prosiłam o pełny pakiet. Także Hejka miała, myślę, że, no nie no, nawet nie zliczę, ale tak, tak.
Jest solidnie przebadana.
W tym roku miała bardzo dużo tych badań. Myślę, że będziemy to kontynuować właśnie, żeby rzeczywiście raz na jakiś czas badać, ale mówię, to często wychodzi po prostu przy różnych chorobach, bo nawet jak jest jakieś takie przeziębienie, czy, czy po prostu tak, takie przytrucie delikatne, co coś tam się dzieje w żołądku pieska, no to pierwsze co, to jest badanie właśnie, żeby wykluczyć ewentualnie jakiegoś wirusa e, czy bakterię, więc tak, zakażenie, żeby zobaczyć.
Czy jakieś zatrucie takie, nie? Nawet nie super groźne. Mhm. Czy jakieś zakażenie takie poważniejsze.
Mhm.
Tak, ja w ogóle mm, tak sobie myślę, bo mm, nie wiem, czy wszyscy badają e, krew zdrowym psom co roku. Tak jak mówię, tak jest to zalecane. I ja sama przyznam, że miałam chyba dwa lata przerwy, że zdarzyło mi się coś takiego. Nie jestem z tego super dumna. Teraz już raczej nie, ale myślę, że tutaj jakby też troszkę zdroworozsądkowo, w sensie też weterynarz wam na pewno podpowie, jeżeli zapytacie, kiedy znowu zbadać pieska jego zdaniem.
Tak, dokładnie. Mhm.
No ale to też się różni. No jeżeli macie seniora, któremu już też sporo dolega, to wiadomo, że to monitorowanie zdrowia powinno być bardziej regularne i bardziej intensywne na pewno.
Mhm.
No ale jeżeli macie na przykład psa, który ma, nie wiem, trzy lata, jest w sile wieku, nie choruje, jest super sprawny i, i po prostu świetnie sobie radzi i wszystko jest okej, jakby nie ma żadnych objawów, nie wiem, gastrycznych, żadnych jakichś niepokojących też oznak, no to, no to rozumiemy, że też nie wszyscy od razu pędzą co roku po prostu temu pieskowi krew pobierać.
I wszystko jest okej. To nic na siłę, tak, dokładnie.
Niemniej, tak jak mówimy, no jest to zalecane, że to jest super sprawa, żeby po prostu nawet jeżeli wydaje nam się, że wszystko jest okej, to mieć taką stuprocentową pewność, nie?
Mhm. Tak, tak.
Więc nie zaszkodzi, nie zaszkodzi, słuchajcie, i tak,
Tak. Przekazujemy tu rekomendacje weterynarzy, żeby właśnie raz w roku taki pakiet badań wykonać.
tak. Tak, i jakby to też nie kosztuje jakichś tam milionów, milionów monet.
Mhm.
Takie poszerzone badanie to mm, oczywiście zależy też od miasta, od lecznicy, bo to pewnie jakieś tam jest, no nie wiem, czy kilkadziesiąt, czy nie wiem, ponad sto złotych, czy ponad dwieście, no tutaj trzeba dokładnie dopytać o cennik, ale jest to powiedzmy też oczywiście um, jakoś tam do udźwignięcia.
Mhm. Konkretnej. Mhm. I można to zaplanować, bo to wtedy, jeśli mamy zdrowego psa, <clears throat> tylko po prostu właśnie chcemy zrobić przegląd, to niekoniecznie musi być to styczeń, bo też wiemy, tak, tak, bo styczeń też jest e, często trudnym miesiącem <laughs> po grudniu, e, bardzo długim i zawsze wszyscy wyczekujemy, wyczekujemy tej e, styczniowej wypłaty.
Tak. I nie musi być też wszystko naraz, prawda? Że można to porozkładać też troszeczkę. <laughs> Bardzo długim. <laughs> Ciężkim dla portfela. <laughs> Tak, ale jest jeszcze jedno badanie i chyba już ostatnie z tych takich corocznych.
Tak, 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 tak.
Dobrze, nic nie pominęłyśmy.
Mhm.
I to jest badanie, jak się to mówi, kupy.
Jest to wspaniałe oczywiście, że tak sprowadza nas na ziemię.
Tak.
Wiecie, kiedy mamy zwierzaka, to, to wszystko staje się takie bardziej jakoś normalne, że mówisz, że oddasz kał do analizy, <laughs> chociaż nawet nie ma już tutaj za wielkiego zawstydzenia. W każdym razie, y, nawet jeżeli odrobaczacie psa i, i dbacie właśnie o to, żeby był regularnie odrobaczany, to tak raz do roku właśnie badanie, pozbieranie tych kilku próbek y, psiej kupy i zaniesienie tego, tak, zazwyczaj trzy.
Mhm. Tak, zazwyczaj to są trzy. Z trzech różnych dni, bardziej o to chodzi, żebyśmy zaznaczyły tak.
Tak, żeby były z trzech różnych dni. Jest to w ogóle fantastyczne doznanie, kiedy to się trzyma w lodówce, w iluś tam woreczkach, ale no, no cóż, no po prostu życie.
<laughs> Bardzo.
No i oczywiście zanosimy to i jakby to jest pod tym względem super, że kiedy dajemy tabletki na odrobaczanie, takie te ogólne, to one niekoniecznie nam zwalczą jakieś takie pasożyty albo pierwotniaki, na które akurat nie są nacelowane, no nie?
Mhm. Tak, bo one są takie bardzo ogólne i, i...
Bardzo ogólne. One tam jakieś takie, no takie robale, jak się to potocznie mówi, to pewnie, pewnie wygubią.
Tak, tak, tak.
Natomiast jakby wiecie, no potencjalnych pasożytów jest dużo więcej.
No sporo jest. Mhm.
Są też na przykład y, te giardzie, które są już w ogóle paskudne do wyleczenia y, i lubią wracać i są, są trudne.
Tak. Mhm.
Więc takie badanie na pewno pomoże wyłapać wszystkie jakieś takie, no jakieś paskudztwa, które mogą dręczyć waszego pieska. I dzięki temu weterynarz dobierze wam bardzo konkretne leki, które już zadziałają na tego konkretnego um, wstrętnego osobnika, który się zaląkł, nie?
Mhm. Pasożyta, tak. No i to jest też badanie, które rzeczywiście i Jaśmina z Witkiem, i ja z Hejką, wcześniej z Liskiem, rzeczywiście wykonujemy regularnie, każdego roku. U mnie to jest właśnie styczeń. To ty mi...
Jakoś zimą to łatwiej pozbierać, ja nie wiem, o co chodzi.
Tak, tak.
<laughs>
Ale tak, polecamy, kto jeszcze nie miał okazji, doskonałe doświadczenie <laughs> zbierania, przetrzymywania, też się idzie z tym później, na przykład wraca ze spacerów i trzymając w kieszeni coś zawinięte.
Tak jest. Chociaż no to jest, to jest malutkie, no tak naprawdę to, to, to ja też się śmieję, bo to są takie malutkie, wiecie, pojemniczki z łopatką, do których się zbiera tego wielkość orzeszka czy coś.
Tak, nie, oczywiście ja się śmieję. Tak. Tak, tam pół paznokcia. Tak, tak, tak.
Aczkolwiek to jest właśnie wspaniałe, bo jeżeli ktoś tego nigdy nie robił, to właśnie wystarczą małe próbki, ponieważ właśnie moja pani weterynarz kiedyś opowiedziała <laughs> mi, że zlecili chyba jakimś opiekunom labradora, żeby przynieśli jego kupę do badania i przynieśli im taki wielki słój po Nutelli pełen.
<laughs> Tak. O Jezu. O, piękne.
Także słuchajcie, warto to robić, ale nie musimy zbierać takich ogromnych ilości. Naprawdę odrobinka wystarczy.
Tak, a później jak przy, przychodzicie i przynosicie, to jeśli nie, nie chcecie w recepcji przy wszystkich ludziach użyć tych słów, bo jakoś was peszy powiedzenie kał do analizy, no czy kupa tym bardziej, no to jak najbardziej możecie użyć frazy dzień dobry, przyniosłam materiał do badania.
Kał do analizy. Otóż to, do badania klinicznego.
Dobrze, przechodzimy do szczepień.
<laughs> Tak.
I co mamy obowiązkowo każdego roku według polskiego prawa? Jesteś e, właściciel, bo tak jest też w ustawie zapisane, właściciel jest zobowiązany do szczepienia psa przeciw wściekliźnie.
Tak jest. I tutaj nie ma żadnych furtek, nie ma żadnej ucieczki.
Nie ma przebacz, tak. Była jakaś dyskusja, żeby to zwiększyć do dwóch lat. Był jakiś taki projekt senacki, ale on upadł i jest o nim cicho. I, ale od razu odezwała się Izba Weterynarzy, która prosiła, <laughs> żeby ten pomysł upadł i żeby po prostu w żaden sposób tego nie procedować. Bo jednak w Polsce, mimo że nie mamy od wielu lat zakażenia człowieka, które zdarzają się gdzieś tam na świecie, o tyle wśród zwierząt ta wścieklizna jest i mamy wiele, mhm, i mamy wiele obszarów objętych e, e, takim pełnym, e, jak to się?
No jest popularna bardzo. Takim alertem właściwie, nawet nie wiem, ale no Warszawa chyba właściwie cała jest obszarem zagrożonym wścieklizną.
Alertem, tak. Mhm. Warszawa, tak.
Bo tu jest też, i to do tego stopnia, że pewnie pamiętasz, w zeszłym roku to wręcz zachęcano do szczepienia kotów, nawet takich niewychodzących, które mogą zajrzeć na balkon i że tam coś może im sprzedać, więc naprawdę było ostro.
Dlatego. Mhm. Tak, bo koty nie są obowiązkowe. Mhm. Mhm.
I to wynika z tego, że no po prostu trudniej jest kontrolować te dzikie zwierzęta. Wiadomo, są szczepionki dla lisów zrzucane w lasach, no ale wiecie, zwie- zwierzęta nie trzymają się granic tak jak ludzie granic.
Rozrzucane. Mhm.
One też przechodzą, wymieniają się i, i też roznoszą to, wiecie, wiewiórki, wszelkie, nie wiem, zające.
Mhm.
Mm, sporo tego może być.
A zakażenie wścieklizną też łatwo, łatwo do tego dojść, bo tam wystarczy ślina.
Tak, to się łatwo roznosi, tak.
E, tak, tak, więc to jest...
A, a wiecie, a z wścieklizną naprawdę nie ma żartów. To jest jakby, to jest śmiertelna choroba, która jest śmiertelna i dla zwierzaka, i, i, i może być śmiertelna dla człowieka, jeżeli oczywiście nie zostanie tutaj wystarczająco szybko, nie zostaną podjęte działania, więc, więc serio, jakby to jest taki totalny must i co prawda mandat za niezaszczepienie psa na wściekliznę, no powiedziałabym, że nie jest jakiś chyba najwyższy na świecie, bo to jest pięćset, pięćset złotych, więc tak, a, a wiecie, ale pięćset złotych to, to, to nic, ale no właśnie to, że można życie stracić, nie?
No nie, to jest śmiertelna choroba. Mhm. Tak, patrząc na to, co... Mhm. Co może się stać. A sama szczepionka naprawdę nie kosztuje dużo, bo to jest do osiemdziesięciu złotych mniej więcej.
Nie.
Ja płaciłam, pamiętam, że ostatnio jakoś sześćdziesiąt złotych, więc to też e, w Warszawie.
Coś koło tego.
E, więc to naprawdę zależy od tego, gdzie traficie, e, ale to nie jest jakiś gigantyczny koszt, e, a wciąż e, tam według statystyk jest, że mm, około dwadzieścia procent właścicieli psów w miastach i około trzydzieści procent właścicieli e, na wsi uchyla się od tego obowiązku i, i, i nie szczepi psów.
Mhm.
Więc my, my gorąco zachęcamy, po pierwsze, że oczywiście jest to obowiązkowe, mm, prawo nas do tego zobowiązuje, ale też dbajmy tak.
Po prostu bądźmy mądrzy, no dbajmy o to, o siebie, o psiaki. No i też oczywiście, gdybyście chcieli na przykład z psem wyjechać za granicę, to on musi mieć szczepienie na wściekliznę.
Mhm. Mhm. Tak, koniecznie.
Mało tego, jeżeli na przykład jedziecie pociągiem w Polsce, to powinniście mieć ze sobą książeczkę zdrowia psa, w której jest potwierdzenie, że pies jest zaszczepiony na wściekliznę.
Mhm. Potwierdzającą. Tak.
I uwierzcie, że, na, że to jest naprawdę, już pomijając nawet te kwestie życia i śmierci, Ale pies to jest pies, zwierzę to jest zwierzę. I jeżeli wam się przydarzy, że wasz psiak, najłagodniejszy na świecie, ale po prostu kogoś chapnie, bo akurat, czyli ugryzie, bo akurat tak się poskładają czynniki, że po prostu nie zapanuje nad, nad sobą, zrobię to ze strachu.
Mhm. Nad emocjami. Mhm.
Wiadomo, różne wypadki się zdarzają.
Tak.
To naprawdę będzie wam dużo prościej wybrnąć z tej całej sytuacji, kiedy pokażecie, że jest szczepiony na wściekliznę.
Mhm.
Naprawdę, bo to chyba jest pierwsza rzecz, którą się sprawdza.
Tak. To jest pierwsze pytanie. No ostatnio nawet jak Hejka była, ktoś ją ugryzł, e, ktoś.
I, i tak, tak. <laughs> Jest jakiś człowiek.
<laughs> Pies inny, to też pierwsze moje pytanie było, czy na pewno pies jest zaszczepiony, w sensie, czy nie, nie, nie minął termin szczepienia, ale tak, wszystko było okej.
Tak, tak, bo to wiadomo, że nie mówimy o ciężkich pogryzieniach, kiedy to już, bo to wiadomo, że to nie tylko o to chodzi, ale w ogóle to jest po prostu ważne.
Mhm. Tak.
I to jest, i to jest ta coroczna szczepionka.
I co jeszcze mamy? Mhm.
Natomiast ym, u dorosłych psów, bo jakby szczenięta to jest jeszcze osobna bajka, za chwilkę też o tym powiemy, ale u dorosłych psów są jeszcze obowiązko-, znaczy obowiązkowe, zalecane.
Podstawowe, zalecane, tak.
To nie są już jakby regulowane prawnie, jak chodzi o bezpieczeństwo ludzi, właśnie tak jak z wścieklizną, ale no takie zalecane, żeby dla zdrowia psa powinno się, zależnie też tutaj chyba już od weterynarza.
Znaczy bardziej byśmy powiedziały, że to jest obowiązkowe, tylko nie, tak, jest obowiązkowe, tylko nie jest może zapisane prawnie.
Tak, dla nas jest, tylko z innych powodów. O. <laughs>
O.
Tak, tak, dokładnie tak, że obowiązkowe
Więc tak to traktujmy. Traktujmy to mimo wszystko jako obowiązkowe.
jako obowiązkowe dla dobra pieska.
Mhm.
Jakby otóż to.
Tak. Mhm.
I są to szczepienia przypominające dla szczepień na um, wirusy, które przyjmują um, właśnie zwierzaki już jako szczenięta.
Mhm. Tak.
I y, to są szczepienia na nosówkę, na parwowirozę, na chorobę Rubarta, czyli tą chorobę wątroby y, groźną, y, na adenowirusa.
No super. Mhm. Tak.
Y, to jest taka kilkuskładnikowa szczepionka, chyba pięcioskładnikowa bodajże.
Tak. Tak, wieloskładnik. Mhm.
Y, I ją się podaje raz na dwa albo trzy lata.
Mhm.
To też tak jak gadałyśmy, że chyba u ciebie jest co dwa lata?
U mnie jest co dwa lata, tak. Weterynarz i jeden, i drugi, do którego chodzę, to zawsze mówię, że mhm, to u mnie co dwa.
Tak, u mnie chyba też, ale ktoś mówił mi, że co trzy. Więc mam wrażenie, że to pewnie też zależy od psa i od tego, jakie są zalecenia.
Mhm.
W każdym razie to jest, no, tak jak każda dawka przypominająca, wiecie, że po prostu y, właśnie nosówka czy parwowiroza są bardzo konkretne y, wytyczne, w jakim czasie po urodzeniu pieska powinien dostać pierwszą dawkę, kolejną, y, drugą, trzecią.
Mhm.
No na przykład, nie wiem, przeciwko nosówce i parwowirozie to naprawdę wcześniej, bo to jest szósty, ósmy tydzień, więc to no maleńkie pieski, ale to nie jest przypadek, bo to są super groźne choroby, w sensie no nosówki mnóstwo szczeniąt po prostu nie przeżywa, a parwowiroza jest groźna tak samo też dla dorosłych, dorosłych zwierzaków, więc jeżeli macie szczeniaka, to tego koniecznie dopilnujcie.
Tak, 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 tak. Mhm. Mhm.
Na pewno wasz weterynarz powie wam, jakie są terminy, jaki jest też ten kalendarz szczepień.
Tak, bo to najlepiej dokładnie rozpisać sobie u weterynarza, bo ty, tego jest trochę, ale wszystko właśnie się jakoś tam łączy, bo no tak.
Tak. Tak, tak. I są też takie oczywiście w internecie, można znaleźć kalendarze szczepień psów, żeby mieć też orientację plus minus, um, jakie powinny być te um, kolejne dawki, kiedy podawane.
Mhm.
Te podstawowe szczepienia mniej więcej się wyrabiamy nie wiem, do czwartego miesiąca życia u szczeniaków, za zaserwowaniem ich tych dawek właśnie podstawowych szczepień.
Tak, bo to jest pomiędzy piętnastym a osiemnastym tygodniem.
Jakoś tak, wtedy są te ostatnie dawki i następny raz tak naprawdę ym, to szczepienie jest chyba po roku, do trzeciego roku życia, właśnie te wirusowe, a po trzecim roku życia już właśnie co dwa, trzy lata, nie?
Mhm. Po roku. Mhm. Tak. A po trzecim roku?
No i po prostu te dawki przypominające są o tyle ważne, że no po prostu jak to szczepienia chronią, podtrzymują ważność tego, że, że zwierzaki dostały te, mm, te szoty wcześniej.
Tak. Mhm.
No i naprawdę warto, bo nawet jak widzimy, wiecie, na stronach właśnie fundacji czy schronisk, jak przejmują jakieś tam biedne pieski z parwowirozą czy z czymś tam.
Czy z nosówką, tak.
I to leczenie, wiecie, leczenie też kosztuje znacznie więcej niż szczepienie. To zawsze tak wygląda.
No i, i jak męczy pieska.
I męczy, i ryzykujecie jego życie, więc to te dwa, trzy lata, bo a propos też kosztów, um, u mnie to chyba wychodzi, no nie wiem, razem ze wścieklizną do dwustu złotych chyba się mieścimy, mam wrażenie, z wirusami.
Mhm. Okej.
To jest mniej więcej taki koszt, albo coś koło tego. Mogło też się zmienić, bo będziemy się w tym roku szczepić właśnie, poprzedni raz był dwa lata temu.
Okay. Tak, bo jak sprawdzałyśmy, no to to tak, bo to jest też w zależności naprawdę od konkretnego miejsca, od preparatu, więc to jest od stu do dwustu, momentami może i do dwustu pięćdziesięciu, ta wieloskładnikowa, którą powtarzamy co dwa lata, ale tak myślę, że wyrabiamy się do dwustu złotych, tak jak ty mówisz.
Od preparatu, którym się szczepi. Mhm.
Powinno tak być.
Tak, i, i to oczywiście już po prostu dorosłym pieskom serwujemy takie szczepionki. Co zrobić, jeżeli znajdziecie psa, który jest, znajdą gdzieś tam w lesie i nie wiecie, czy był szczepiony na to wszystko? No to oczywiście, jak to zwykle z takim pieskiem, idziecie do weterynarza <laughs> i, i z nim podejmujecie decyzję, kiedy będzie szczepiony, jak to się będzie rozkładało. Ale prawdopodobnie on właśnie dostanie te dawki przypominające już jako dorosły pies, zostanie wyszczepiony na wszystko.
Tak. Mhm. Na wszystko.
I warto to oczywiście zrobić.
Mhm.
W ogóle słuchajcie, jak bierzecie psa, tak, dokładnie, że dostają właśnie te, te zabezpieczeniowe y, szoty.
Tak robią też schroniska, właśnie fundacje.
I tak samo nawiązując do naszego ulubionego badania właśnie, badania kupy, to też jeżeli znajdziecie psa albo weźmiecie ze schroniska, to też zróbcie szybko to badanie, jakby nie zwlekajcie z tym.
Mhm. <laughs>
Przy znajdach też.
Najlepiej w pierwszym tygodniu. Najlepiej w pierwszym tygodniu.
Tak. Bo wiecie, bo niestety część pasożytów, które mają psy, tych takich właśnie w układzie pokarmowym, one się mogą przenosić na człowieka i to nie jest fajne, bo nawet jeżeli nie są śmiertelnie groźne, to leczenie nie jest niczym przyjemnym te, tego typu pasożytów jakby i, i cała ta sprawa.
Mhm. Mhm.
Więc jakby jeżeli znajdziecie dorosłego psa, co do którego nie wiecie, w jakim jest stanie, to bierzecie go do weterynarza właśnie ten ogólny przegląd, żeby mu to wszystko obejrzał, ustalacie kiedy szczepienia, oddajecie właśnie do analizy materiał i, i wtedy na pewno zabezpieczycie i tego pieska, i siebie
I ustalacie cały plan. Mhm. <laughs> A jeśli bierzecie ze schroniska, z fundacji, to przede wszystkim w pierwszym tygodniu najlepiej. Wiadomo, że te pierwsze trzy dni są zawsze trudne, bo wiele piesków ma, znaczy w ogóle przez pierwsze dwa tygodnie i miesiąc potrafią mieć, więc tutaj też nie zrażamy się, jeśli piesek ma problemy żołądkowe.
z emocji.
Um, Ale jeśli jest możliwość zebrania materiału do badania, to robimy badanie kału już tak w pierwszym tygodniu jak najlepiej, bo, bo żeby też podjąć szybko leczenie i żeby po prostu te bakterie się nie roznosiły i po naszym osiedlu, gdzie chodzimy z pieskiem, bo wtedy inne psy mogą się zarazić i tak samo u nas w domu wszędzie się roznosi ta bakteria.
Jak najszybciej. Leczenie. I mogą zakażać inne psy, oczywiście.
Więc...
Tak, a wiecie, w schroniskach oczywiście, w tych dobrych schroniskach oczywiście dba się o psy, odrobacza się je, ale tak jak mówimy, nie wszystko działa na te same pasożyty.
Mhm. Mhm.
Plus wiecie, to są ogromne skupiska zwierząt, no jakby to nie jest trudno, żeby coś tam się przekradło, więc, więc pilnujmy tego.
Tak.
I co? I oprócz tych właśnie badań i szczepień są też takie ekstra szczepienia, które można podać psom w stylu, nie wiem, szczepienie na kaszel kenelowy, prawda?
O, tak. Na kaszę. Mhm.
I to już nie jest obowiązkowe, to już nie dotyczy każdego pieska, ale to są już takie decyzje, które po prostu podejmujecie bezpośrednio w konsultacji z lekarzem weterynarii, który wam może doradzić coś takiego, bo akurat dla waszego konkretnego pieska to może być przydatne i, i bezpieczne.
Takie bardzo dodatkowe, tak. Mhm. By się przydało, tak. Mhm.
Natomiast jeżeli odhaczycie sobie te wszystkie punkty, które tutaj wymieniłyśmy, to możecie być z siebie dumni, że w tym roku wasz piesek jest zaopiekowany, raczej jest zdrowy i aż do kolejnego roku możecie odetchnąć.
Tak. Tak. Tak podsumowując, takie must have dla nas to jest przede wszystkim, dobrze powiem dla siebie, za siebie może, żeby nie było, to jest badanie kupy, to jest badanie krwi raz na jakiś czas, to jest oczywiście szczepionka przeciw wściekliźnie i ta szczepionka co dwa lata wieloskładnikowa, jeśli mamy pieska już powyżej trzeciego roku życia. I ten przegląd, to wiadomo, przy każdym i badanie, i ważenie pieska, żeby patrzeć, czy nic się złego nie dzieje z wagą.
Tak. Tak jest.
Super, dziękujemy.
Dziękujemy wam bardzo.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Więcej jakościowego dziennikarstwa znajdziesz w aplikacji Onet Audio.